Słuchajcie, powoli będziemy się z wami żegnać. Z całego serca wam dziękujemy, że byliście razem z nami. Jutro Dorota i Marcin i pan De Niro także jutro będzie, z którym będzie rozmowa. Czyli pan Robert De Niro oczywiście.
Mhm. Tak. A dzisiaj y, młodzi ludzie, którzy zdecydowali się odważnie przyjść i zaśpiewać coś o T V N-ie. Jak T V N znalazł się w waszym numerze, kochani?
Słychać mnie?
Tak.
Tak.
T V N się znalazł w naszym numerze, bo nie, nie wiem co powiedzieć. Stresuję się strasznie, bo jestem w telewizji na żywo. To jest dla mnie <laughs> przerażające.
To jest bardzo stresujące.
Ale czy ty wiesz, że będziesz śpiewał w tej telewizji?
Tak.
Wiem i to jeszcze jest coraz gorzej, ale, ale damy radę.
Aha. Mhm.
A T V N jest, bo bardzo lubimy T V N i pozdrawiamy T V N.
O, i to jest bardzo dobra odpowiedź, moi drodzy. Taki był plan. Zespół Lordofon, moi drodzy. Trzyosobowy? W takim składzie jesteście zawsze?
Tak, gramy na żywo zawsze w trójkę, ale Hubert jest, jakby we dwóch robimy piosenki najczęściej, ale Hubert też coraz częściej z nami robi. To jest nasz basista kochany.
Tak jest. Przechodził akurat, moi drodzy, i go wzięli do zespołu. Słuchajcie, Lordofon, zapiszcie sobie tę nazwę, bo dzisiaj mało zespołów tak gra. Zupełnie serio. Mało zespołów tak gra, więc tym bardziej warto co sobie na playlistę wrzucić.
Będziecie nucić do końca dnia, gwarantujemy.
Tak, to prawda.
Całujemy was, życząc wam cudownej niedzieli.
Wszystkiego dobrego, a wam zostawiamy scenę, moi drodzy.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry kropka T V N kropka P L.